Mam na imię Dominika Fiołna, skończyłam Mahindra United World College i potem wyjechałam na Brown University na studia. Podczas mojego pobytu w Mahindrze moim najmilszym wspomnieniem jest pierwszy tydzień drugiego roku, gdzie nasza klasa cała miała tydzień wolnego, zanim pierwszoroczni przyjechali, więc mieliśmy bardzo dużo czasu, żeby poznać się lepiej, spędzić czas z ludźmi, z którymi może nie poznaliśmy się na tyle dobrze podczas pierwszego roku i zbudować bardzo silną więź jako klasa. A moich nauczycieli z Mahindry wspominam bardzo dobrze, zwłaszcza moją nauczycielkę psychologii, która była bardzo otwartą i sarkastyczną panią, <laughs> która uwielbiała spędzać czas z uczniami. Z perspektywy lat to stypendium otworzyło przede mną po prostu wszystkie drzwi i okna, pozwoliło mi doświadczyć rzeczy, których nie mogłabym doświadczyć, gdyby nie stypendium i, i zbudować też pewność siebie i otwartość na świat i ludzi. Zdecydowanie polecałabym uczniom w Polsce ubieganie się o stypendium. Jest to niezwykła i jedyna w swoim rodzaju szansa, która po prostu możliwości potem, potem są, są nieprzewidywalne. <laughs>